Siemano, witajcie w kolejnym filmie na tym kanale, ja jestem Tomsiak, no i słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie duo z Prosem, czyli You Are Noob.
Siema, witam.
No i właśnie gadamy sobie na Discordzie, no i przyjął on zaproszenie do, do tego odcinka, ponieważ jest on naprawdę dobrym graczem, szczególnie jest naprawdę kozakiem z dwóch brawlerów, a szczególnie w sumie z Crowa, bo jest on bardzo często pierwszy w Polsce, nawet ostatnio byłeś chyba pięćdziesiąty na świecie, z czego co widziałem z Crowa.
No, pi- pięćdziesiąty siódmy.
pięćdziesiąty siódmy, właśnie, ja akurat tam troszkę śledziłem, także on jest na razie obecnie czwarty, ale może, może jak zrobimy jakieś winki, może się uda wbić pierwsze miejsce, jak myślisz?
Może, jak, jak się postaramy, na pewno jakiś win wszędzie.
No, myślę, że tak. I jeszcze tutaj z Broka jest dobre siódme miejsce i El Primo też ma bodajże czterdzieste, tam trzydzieste siódme. I ogólnie z całkowitych trofeum jest on, który, gdzie ty jesteś? sześćdziesiąty piąty. Ma jedenaście tysięcy czterysta piętnaście pucharków, więc naprawdę no według mnie ogromna liczba. Nie sądzę, żebym kiedyś miał tyle pucharków. No ale dobra, to chyba rozpoczynamy już duo, co ty na to? Leona?
No, możemy zacząć.
Leona brać?
Tak, zagraj Leonem.
Dobra, to gramy. Crow nie jest chyba za dobry na tą mapę, z czego co tam mi wcześniej mówiłeś.
Leon jest taki, no, na tą mapę, bo wiesz, tutaj jest dużo dystansowców i no, musisz, przede wszystkim musisz bardzo szybko nadać ulta, bo mm. bez tego nie damy rady.
No a szczególnie jeszcze najgor- najgorsze jest to, że dosyć długo ogólnie yy, wczytuję jakby graczy i ogólnie to jak grałem z tobą kiedyś tam wcześniej, to byliśmy kilka razy w Brawl T V, a to był w ogóle mój pierwszy raz, nie? Chociaż tam w ogóle, bo ja też, ja też się w ogóle zastanawiałem, czy nie kupić tego White Crowa, bo mi się bardzo podoba ten skin, on, on jest tani, a Phoenix raczej nie będę kupować, bo to jest taki według mnie skin y, za drogi.
Tutaj Leon ma...
Zdecydowanie. Dobra, już w ogóle cztery teamy mamy, także nie będziemy na totalnym minusie, tylko leciutko. Czekajcie, bo jakby przychodziły mi jakieś powiadomienia, to bardzo was za to przepraszam. Yy, dobra, ja tutaj nie wiem za bardzo, jak mam ich dziabnąć, chociaż na...
To jest ta Piper, ta Piper mu tutaj robi dużą przewagę temu Leonowi.
Ej, ty bierzesz soczek, czy ja mam brać?
My nie możemy podejść.
Dobra, ja już wziąłem.
Ej, oni tutaj są.
Dobra, idę, ja, ja mam soczek.
Oni nadal są, jak podej...
Shit, Piper, Piper, Piper. Dobra, obita jest lekko.
Ej, oni mają loa bardzo.
Dobra, leży jeden. Yy, nie wiem, czy jest sens go gonić w ogóle. Dobra, dobra, jest. Yy, trzy teamy.
Leżą?
E, czy tak, leży, Piper go dobiła.
Dobra, y, y, na środku jest soczek, jakbyś chciał.
W ogóle ta Piper... Ta Piper ma trzynaście power cubesów. Jezu, już? Mam dopiero połowę ulta.
Ała.
Dobra, weź może się wycofaj troszkę. Dobra, nice. Jestem ciekawy, czy winek będzie. Raczej, raczej w tej rundzie może być ciężko. No ale zobaczymy.
Dobra, tutaj pełne skupienie.
Dobra.
A w ogóle...
Podjeżdżam Piper.
Dobra, dawaj. Nie, nie, nie. I, i.
Aj, kurczę, loła ma.
Nie, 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 czemu mi uciekła? Jezus, mam mnie na hita praktycznie. O nie, o nie.
Aj, kurczę.
Jezus, ale zwaliłem, mogłem...
Trochę ulta trąbałem.
Ja też, ja też. Ile masz? Minus jeden?
Tak, minus jeden.
Kurde, dobra, yy, wychodzimy, żeby nam trudniejszy gracz nie dobierało. O Jezus, jak spadniemy, to bardzo cię przepraszam, ale... No ale nie, nie jestem przyz...
Nie no, spoko, odrobię sobie na innej mapie.
Nie jestem przyzwyczajony do grania z takim, z takim prosem.
Crow jest bardzo łatwą postacią do wbicia na sześćset pucharków.
Pam też jest bardzo łatwa. Słyszałem. Bo na przykład mój, ja na przykład y, mam na niej jakiś tam bodajże siedemnasty rank i tak strasznie łatwo wybijałem. W ogóle hardcore i fame mają bardzo dużo na Pam.
Pam też jest bardzo łatwa. No, ja miałem na niej osobiście rekord pięćset dwadzieścia trzy tylko. Ale ja mam siódmy level, więc tutaj nie ma co na razie podjeżdżać, bo sześćset albo pięćset pięćdziesiąt, bo nie dam rady.
Mhm. A ja w ogóle widziałem, że kiedyś tam patrzyłem w ogóle w taką ogólnie y, top global typa z Leona i miał tysiąc trzysta pucharków. O co tu chodziło?
Na Leonie, no możliwe jest. No jak tylko nim grano i tylko same winy, dobrze nim grano, to...
A to nie był jakiś, kurde, taki mega topowy gracz. To był taki, wiesz, myślę, że w swoim kraju tak top dwieście, tak wiesz, tak spokojnie.
Kurde, znowu są te Piperki i Broki. Nienawidzę tego.
Dobra, to może tak, żeby, żeby nie było takiego full...
Ja mam soczek.
Ej, dobra, leży prawie jeden, prawie. Kurde, dobra, ja mam troszeczkę już ulta naładowanego, ale lekko. Dawaj go. A!
No i...
Dobra, leży, nice. Zebrać?
Kur... Tak, zbierz, zbierz, zbierz.
Dobra, na spokojnie. Trzeba teraz poczekać, aż się odrodzisz. Nie, jednego nie zebrałem, sorry.
Dobra, dobra, git.
Dobra, jest, nie jest źle, mamy...
Ja trze-
Mamy okej pozycję.
Mnie denerwuje trochę w Crowu to, że on ma bardzo mało H P. Ej, zobacz, tutaj mam Shelly.
A lubisz jego... A lubisz jego Star Powera?
Jakby się tak... Sam?
Lubisz Star Powera do, do tego, do Crowa?
Tak, wiem, wiem, znam.
Ale chodzi mi o to, czy lubisz.
Tak, lubię, lubię, no.
A jaki, a jaki jest twój ulubiony Star Power, tak żeby nie było, że się tak mega, kurde, wiesz.
Ulubio-, ulubiony Star Power.
Bo mi, mój chyba Poco mi się wydaje, wiesz?
Hmm.
Poco ma bardzo fajnego Star Powera.
Jak chcesz, to sobie weź tu tego soczka.
Wiesz co ja mam tutaj? To ty weź ty jednego, ja wezmę drugiego. E, tutaj jest jeszcze kolejny w ogóle. Dobra, ja idę do typów.
Ulubiony mój Star Power.
O, tam jest, tam jest. Dobra, to zaraz mi odpowiesz. Może teraz możemy się w sumie popocić troszeczkę. Bo czemu by nie? W końcu po to jest ten film chyba, nie? Ej, dobra.
Ja podjeżdżam tu. Kurde no.
Nie, ja chyba zginę.
Nie, na hita mnie zdjął! Ja pierdzielę, dobra. Jest minus jeden, ale spokojnie. Spokojnie.
Te gry się wytnie.
<laughs> To się wytnie, dokładnie. Ja no, ja nie mam takich, wiesz, takich kwalifikacji, żeby, żeby ten, żeby takie rzeczy robić. Jak? To jest tak trudne. Ja. Co, myślę, że jeszcze...
Te gry się wy-, te, te gry ewidentnie trzeba wyciąć, bo ja tutaj tak zrąbałem tym Crowem, że ja podjeżdżałem Piperką i ta Piper mia-, miała na trzy strzały, nawet na blisko.
Jezus, co tak bijasz? No dobra, no to jak, jaki jest ten twój Star Power ulubiony?
Dobra. Ulubiony Star Power mój, mi się wydaje, że Bull.
B- Bull? Star Power do Bulla? Naprawdę?
Tak, bo no, wiesz, wiesz jaki jest Bull. Bull musi podejść, żeby ten, no, a jak podjeżdża drugiego Bulla, który nie ma Star Powera, i jak pierwszy uderzy ten Bull, który nie ma, to i tak wygra ten Bull, który ma Star Powera, mimo tego, że nie uderzył pierwszy.
No tak, tak, tak. No tak, tak, tak.
Bo po prostu szybciej mu się przeładuje atak.
Tak, to prawda, no. No tak, to prawda. No, jeśli ma chyba tam poniżej trzydzieści procent zdrowia, coś takiego.
czterdzieści, no, poniżej czterdzieści procent.
czterdzieści, czterdzieści. Dobra, ja bym troszeczkę może się lekko wycofał, bo jednak boję się tego Gin, ten, tego Genie, nie? Nie wiem, Gina się mówi, czy Genie?
Na dole jest soczek, na, nie, nie, nie idź na dół, nie idź na dół, bo tam jest Piper. Ona weźmie soczek.
O Jezus. Jak ona weźmie soczek, to ona ma, ma nas na hita obu. Ja z Piperki ostatnio bardzo dobrze gram. W ogóle trzy osoby nas oglądają, chyba twoi znajomi jacyś.
No i na pewno.
No.
Ogólnie dzisiaj grałem z moim kolegą na, na solo. Dobier-, dobraliśmy się na solo.
Ale to tak, nie zaplanowaliście tego.
Nie, nie. I sojusz mieliśmy, nawet nie wiedząc. O, ła! Nawet nie wiedząc o tym, mieliśmy sojusz.
O nie, mamy, mamy bardzo słabą sytuację, bardzo słabą. Ja bym się tutaj lekko wycofał, ale to już nie wiem czy... O nie, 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 ja nie wiem co mam robić za bardzo. Może tu tak do rogu?
Ta Piperka mnie dosięgnęła, nie, nie wiem jakim cudem. Ej, bo ja zginąłem już trzy razy, a ty ani razu.
<laughs> No, to prawda. Ej, dobra, ale nie będzie totalnego minusa.
Bo ja, ja za bardzo muszę...
O, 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 tutaj mamy Leona. Obił mnie lekko, ale tak leciutko.
Ała! Ej, no nie, no my nie mamy szans tego wygrać. No chyba, że jak tego Leona jakoś dojedziemy.
Albo ten Leon się...
No nie, no on ma, on ma w teamie Piper z dziewięcioma.
A on nie, nie dał...
On nieraz podjeżdża.
O Boże. O nie. Nie. I co ja mam tutaj zrobić?
Trzy gry i trzeci nie tak?
Dobra, ej!
Dobrze.
Jest, dobra, jest git.
Dobrze, tak. Dobrze, Leon.
Tego, tego nie wycinamy.
Dobrze.
Tego nie wycinamy. <laughs> Ile masz?
Tego nie wycinamy, tego nie.
Ile masz plus? Plus dwa masz?
Tak, plus dwa, no.
Dobra, to jesteś na zero, jesteś na zero. Dobra, co na to? Ostatnia gierka?
To może ja zmienię postać?
<laughs> Ta, no jak się boisz, dobra, dobra, no możesz zmieniać. Jak, jak chcesz, to możesz zmienić. Na co, na Piper?
Dobra, to
Na Broka, dobra, Jezus.
spróbujemy.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy.
Bez Star Powera, szkoda. Ale no jest.
No, ale jakoś dasz radę, dasz radę.
pięćset pięćdziesiąt dzisiaj na ludzików biłem.
Mm.
Z pięćset trzy, może pięćset cztery.
A, a ilu brawlerów, ile, jakby, ile masz star powerów? O.
Mm, trzy.
Trzy masz tylko? Ja mam dwa. To ja, ja zaraz ten, zaraz będę mieć...
Tylko że ja mogę robić trzynaście postaci na max, tylko że golda nie mam.
Aha, aha. Ojej, no to... No to, a na przykład jak otwierasz megaboxa, no to coś, co ci wylatuje na przykład?
Zazwyczaj mi wylatuje no Jean.
Bo...
Przede wszystkim Jean, później Piperka, Pam. No wiesz, że te postaci, których nie mam na max.
Aha, no bo... A, a nie masz tam bodajże z pięciu na max? Tak mi się przynajmniej wydaje, że tylu możesz...
No tak, pie-, pie-, pięciu, pięciu. Mam trzy Star Powery i dwa bez.
Aha, okej, okej, okej. No to słuchaj, no. Ja mam tylko w ogóle e, cztery, e, cztery postacie na jakby powyżej dziewiątego poziomu. E, ej, w ogóle e, ten, walczyć o tego Power Cube'a? Dobra, walczę. Okej, udało się. A sobie troszkę, troszkę tak wiesz, muszę teraz bardziej się skupić, więc trudno mi też tak gadać i grać, nie? Ojeju, ale było, ale było dużo.
Ale, ale tam ma low, ale tam ma ta, ale ta Penny miała lowa. Dostała dwa strzały ode mnie.
Poczekaj, idę do ciebie, jakoś tam spróbuję podejść.
Się wyleczyła już. Yy, teammate się zrespił.
Kurde.
Z kim ona była w, w teamie?
Właśnie nie widzę. E, spoko. Dobra, jakoś...
Dobra, idę sobie na... Ja sobie ulta idę naładować.
Trzeba jakoś... Ja to mam wziąć, czy ty? Dobra, ty weź, bo...
Ja wezmę.
Ty jesteś po pierwsze lepsza, a po drugie Brock chyba będzie do, do tego w ogóle lepszy. Dobrze, jak z ulta teraz pierdzielnie. Dobra, obić, obita jest. O nie, ja też obity, ja też obity.
Ale... Ale ulta zrąbałem, bo myślałem, że będą uciekać, wiesz?
Spoko, spoko.
A oni zostali w tym miejscu tam.
Jest i tak dobrze. Ja zaraz nie, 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 niewidzialność może sobie nabiję, tylko muszę jeszcze troszkę poobijać. Teraz to my mamy troszkę słabszą pozycję. O nie, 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 nie. Dobra, yy, dasz radę jakoś tam ich spróbować. O nie, nie, dobra.
To ty... Tak...
Skurde. Chyba się nie, nie, nie udało się.
Kurczę.
Nie udało się.
Zrąbałem ulta.
No, ale, no kurde, ale no tak, tak już jest, słuchaj, no.
Zrąbałem ulta.
No nie, jakby... No nie spodziewałem, ja, ja szczerze się nie, nie ten, nie oczekiwałem żadnego wina na tym odcinku, bo ja wiem, że jesteśmy na mega wysokim poziomie i jest naprawdę tutaj trudno wina, ale i tak dobrze, bo nie jesteśmy na totalnym minusie. Ja w ogóle jestem na zero, ty jesteś chyba na minus bodajże trzy.
Tak, minus trzy.
Ale to chyba nie jest źle, myślę. Myślę, że mogło być gorzej.
No, mogliśmy spać bardzo dużo. Przede wszystkim, no jak mieliśmy tylko trzecie miejsce, a nie na przykład szóste na tym, na tym Crowu ja grałem.
No, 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 no tak, tak.
No i na tym Broku no wyszło jak wyszło. Zrąbałem ulta, no i to przeważyło naszej sytuacji i no przegraliśmy.
Dobra, ale ja też w sumie mogłem lepiej zagrać, bo na przykład mogłem, nie wiem, z tobą na przykład podbijać, a nie, nie tak bardziej z daleka. No ale dużo mogliśmy zmienić, ale na szczęście y, jesteśmy tylko y, na ja na zero, ty na minus trzy. Także co? To by było na tyle w tym filmie. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, y, no i subskrypcję na tym kanale, y, bo lecimy po trzy tysiące. No i co? Trzymajcie się, pożegnaj się jeszcze z widzami.
Cześć, witam, siemka.
<laughs> Witam, dobra, siema, siema.